Dobry wieczór Państwu. Pojawiło się już uzasadnienie sądu w sprawie odmowy wydania zgody na aresztowanie, czy tak, sankcję aresztową wobec Marcina Romanowskiego. Ja jednak podtrzymuję moją, moją opinię, moje zdanie na temat tego, że był to blamaż prokuratury. A po dzisiejszym uzasadnieniu tym bardziej. I warto by było, aby, abyście Państwo również się nad tym pochylili. No, nie musicie się oczywiście przecież ze mną zgadzać, ale na podstawie treści tego uzasadnienia warto byłoby jednak wrócić do tego tematu, bo wydaje mi się, że trzeba będzie wyjaśnić, jak do tego doszło, jak prokuratura mogła się do tego nie przygotować, bądź przygotować się nienależycie. I tłumaczenie teraz, że pan profesor Sadurski powiedział to czy tamto, jest z najwyższym szacunkiem do pana profesora, co do meritum ja się z nim zgadzam, że oczywiście Romanowski, Romanowski nie ma drugiego immunitetu i co do tego nie mam wątpliwości, ale pojawiły się też inne opinie. Można powiedzieć, że też ludzi, którzy są z wykształcenia prawnikami. No, pan profesor Sadurski wszystkich rozumów przecież nie zjadł. Przepraszam, że tak to określam i też gdzieś może się mylić, choć ja się z nim, co podkreślam, zgadzam. Tylko że sąd zastosował zasadę, że każdą wątpliwość rozpatruje się na korzyść oskarżonego. Ja przypomnę, że ta wątpliwość w przestrzeni medialnej pojawiła się dopiero dwunastego lipca. Wcześniej jej nie było. Choć pan Radosław Gruca publicznie twierdził, że Rada Europy przekazała swoje wątpliwości Prokuraturze Krajowej już na początku czerwca. A zatem, skoro Prokuratura Krajowa posiadała wiedzę w tym zakresie, to powinna była przewidzieć, bo chyba zna kodeks postępowania karnego, że może się pojawić taka sytuacja i miała wystarczająco dużo czasu na to, by się przygotować. Jakiekolwiek sugestie, że były polityczne naciski, nie, nie było żadnych politycznych nacisków, był nacisk społeczny, by w końcu się z pisowcami rozprawić. A czasu, no ba, siedem miesięcy to jest wystarczająco dużo, by przynajmniej doprowadzić do uzyskania sankcji aresztowej wobec ludzi, którzy są w zorganizowanej grupie przestępczej. Proszę Państwa, Może odniosę się do meritum sprawy, ale chciałbym zacząć, jeżeli pozwolicie, od komentarza, który przed ujawnieniem, przed ujawnieniem tego uzasadnienia napisał pan Paweł Miter, który kiedyś był dziennikarzem śledczym, a tak w ogóle jest z wykształcenia prawnikiem. Więc można powiedzieć, że wie, co mówi. A to są dosyć ważne sprawy. Pozwólcie Państwo, że go zacytuję. Tak napisał pan Paweł Miter. Podsumujmy, bo pewne rzeczy słabo wybrzmiewają w mediach. A też widzę, że niektórzy znani prawnicy i adwokaci przemilczają pewne kwestie związane z tym, co się wydarzyło w sprawie Romanowskiego. Po zebraniu wszystkich wiadomych elementów tej sprawy należy chyba e, uczciwie ocenić, że sąd mokotowski stanął na wysokości zadania, przyjmując zasadę, że wszelkie wątpliwości rozstrzyga się na korzyść e, wolności. Tak, in dubio pro reo, jak głosi rzymska paremia. Choć bardzo e, ciekaw jestem jutrzejszego uzasadnienia sędzi Agaty Pomianowskiej, bo od niego dużo będzie zależeć dla przyszłości postępowania prokuratorskiego, a być może także etapu sądowego, jeśli prokuratura skieruje akt oskarżenia do sądu. Myślę, że prokuratorzy, którzy stoją za tą kompromitacją, modlą się teraz o to, aby uzasadnienie i jego treść nie zamykały im drogi do podnoszenia w zażaleniu szerszego aspektu sprawy. Choćby po to, aby medialnie z tego wybrnąć przed opinią publiczną, ale obawiam się, że dla oceny sedna wątpliwości sędzi Pomianowskiej sąd okręgowy może to pominąć. I w kolejnym akapitach napisał pan Miter, że pewną okolicznością łagodzącą, e, przepraszam, okolicznością korzystną, nie łagodzącą, tylko korzystną, dla tego śledztwa mogą być nowe dowody, jakie podobno A B W zabezpieczyła e, przed trzema dniami, ale znowu pojawia się też ryzyko najpoważniejsze, że nawet jeśli sąd okręgowy uchyli postanowienie sądu Mokotowskiego, to na dalszym etapie tego postępowania, łącznie z etapem sądu, po ewentualnym niekorzystnym wyroku dla Romanowskiego, będzie to mocny argument obrony w apelacji, najpewniej skuteczny, bo dotyczący tak zwanej bezwzględnej przyczyny odwoławczej. I cały sądowy etap będzie forsowany przez obrońców jako ten dotknięty nieusuwalną wadą prawną. I po paru latach procesu opinia publiczna znowu zaliczy przysłowiowe zdziwienie, że sprawa trwała tyle lat, a została uwalona w sądach. Proszę Państwa, a co takiego napisała pani sędzia Pomianowska? E, Cytuję z dokumentu. Sąd pragnie zauważyć, że w sprawie występuje negatywna przesłanka procesowa określona w artykule siedemnastym, paragraf pierwszy, punkt dziesiąty Kodeksu Postępowania Karnego. To jest brak wymaganego zezwolenia na ściganie. Jak brzmi ten paragraf siedemnasty? Pozwólcie Państwo, że go e, Państwu zacytuję, tak, bo należy tutaj przedstawić, jaka jest jego treść. Artykuł siedemnasty. Negatywne przesłanki procesowe. Paragraf pierwszy. Nie wszczyna się postępowania, wszczęte umarza, gdy, i punkt dziesiąty, brak wymaganego zezwolenia na ściganie lub wniosku o ściganie pochodzącego od osoby uprawnionej, chyba że ustawa stanowi inaczej. No to, drodzy Państwo, czytajmy dalej. Sąd wskazuje, że podejrzany Marcin Romanowski jest członkiem Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy od dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A jak wynika z opublikowanego pisma przewodniczącego Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy Teodorosa Rousopoulosa, Marcin Romanowski objęty jest immunitetem wynikającym z artykułu piętnastego Układu Ogólnego w sprawie przywilejów i immunitetów Rady Europy. Z treści pisma przewodniczącego Z P R E wynika wprost, iż jeżeli władze krajowe zostaną poinformowane o tym, że członek korzysta z immunitetu, powinny one zawiesić postępowanie sądowe do czasu zniesienia immunitetu przez Zgromadzenie Parlamentarne. Nadto w piśmie tym wskazano, że każdy organ krajowy składający wniosek o uchylenie immunitetu członka Zgromadzenia Parlamentarnego w odniesieniu do swojego własnego parlamentu krajowego musi również złożyć wniosek do zgromadzenia o uchylenie immunitetu. Tak podkreślił sąd. Sąd stoi na stanowisku, że w zaistniałej sytuacji zasadnym jest respektowanie stanowiska wyrażonego przez przewodniczącego Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. I co Państwo na to? I dalej sąd jeszcze e, napisał. Niewątpliwe rozbieżności prawne dotyczące kwestii ochrony immunitetowej należy rozstrzygać na korzyść podejrzanego. I w zakończeniu tutaj sąd wskazuje. Z tych względów uznać należy, że wniosek prokuratora dotknięty jest wskazaną negatywną przesłanką procesową określoną w artykule siedemnastym paragraf pierwszy punkt dziesiąty K P K. W tej sytuacji bezprzedmiotowe jest odnoszenie się do pozostałych kwestii wskazanych we wniosku dotyczących zasadności stosowania bądź nie wnioskowanego środka zapobiegawczego. Proszę Państwa, no nie trzeba być wybitnym karnistą, by posiadać tak zwaną wiedzę ogólną.
i zrozumieć, co sąd miał na myśli. Sąd przytoczył przepis, przytoczył stan faktyczny, przytoczył e, nieobowiązującą oczywiście, tak, ale e, właściwą paremię rzymską, że te wątpliwości rozpatruje się na korzyść oskarżonego, w tym przypadku podejrzanego, e, i że e, sąd je zastosował. To kto przygotowywał ten wniosek? Sąd czy prokuratura? Kto posiadał wiedzę i od kiedy na temat ewentualnego drugiego immunitetu? Kto prowadził śledztwo? Zespół numer dwa, nie jeden jakiś prokurator z prokuratury rejonowej. Tym to wszystko nadzorował Dariusz Korneluk, prokurator krajowy, i Adam Bodnar, prokurator generalny. Jeżeli ktoś powie, że Adam Bodnar to mógł nie wiedzieć, no oczywiście, że mógł nie wiedzieć. To jest prawnikiem, ale teoretykiem, doktrynistą prawa, a nie praktykiem, nie jest adwokatem. Ani nie był prokuratorem, ani adwokatem, ani radcą prawnym. Nie ma bladego pojęcia o kodeksie postępowania karnego. Ale jest prokuratorem generalnym. Nie, ja absolutnie nie oczekuję tego, żeby pan e, Bodnar składał jakąś dymisję, ani pan Korneluk, absolutnie. Ja tylko chciałbym wskazać, że to był blamaż prokuratury, która się nie przygotowała. Czytałem też teksty, że bo to za szybko, bo to presja czasu. No proszę Państwa, ale prokuratura pracuje pod presją czasu, bo są na przykład terminy zawite, czyli terminy, w których musi wykonać określone czynności. Tak, bo nie wiem, może nastąpić przedawnienie, albo są terminy określone ustawowo, że na przykład trzeba podjąć decyzję, bo mija czterdzieści osiem godzin i sprawcę potencjalnego przestępstwa trzeba będzie wy-, wypuścić z więzienia. Czy tam z aresztu, czy z dołka, zwał jak zwał, nieważne. Uzasadnienie sądu, proszę Państwa, krótkie, acz treściwe, wskazuje na to, że sąd no, stwierdził, że są wątpliwości. Ale sąd ma działać w sposób obiektywny. Wiedząc nawet o tym, że Romanowski, kim jest Romanowski, kim jest Ziobro, kim jest, kim jest ta cała banda. No ale przecież po to szliście Państwo do wyborów piętnastego października, żeby było praworządnie. Tak, żeby nawet bandyta, łobuz, złodziej, hochsztapler, e, szubrawcy i Bóg wie kto jeszcze, e, mogli korzystać z przywilejów prawa. Żeby nie było tak jak zapisu. To nie jest tak jak zapisu. I sąd tak postąpił. Bo jeżeli panowie Bodnar z Kornelukiem się nie przygotowali, nie sprawdzili w tak ważnej i istotnej sprawie społecznie, nie politycznie, społecznie, drodzy Państwo, to nastąpił blamaż.
Nastąpił blamaż, kompromitacja. Nie sądu, prokuratury. Ja czytałem tekst pana, e, pana posła mecenasa Giertycha, który mówi, że może zbyt mocno tak podszedł do, do sprawy i tam zawsze uważa na to, żeby pana Bodnara gdzieś tam nie, nie ubodł. No, proszę państwa, założyłem, że pan poseł mecenas Giertych, nie wiem, czy to jest metoda, czy to jest taka maniera, że na Platformie X najpierw napisze coś mocniejszego, gdy już wszyscy pod tym piszą, że się z nim zgadzają, po paru godzinach bądź dzień później pan, pan Giertych pisze, że jednak przemyślał to i że jest inaczej. Może jednak nie, może za mocno, może nie. I ludzie, którzy wcześniej go popierali, no czują się no, w pewien sposób dyskomfortowo. Ja dlatego przestałem komentować wpisy pana, pana Giertycha, ponieważ nawet jeżeli się z nimi zgadzam, to później pan Giertych się nie zgadza ze swoimi własnymi tezami i uważa, że a jednak nie. A ja uważam, że jednak tak. I pisząc o tym, że prokuratura się skompromitowała, to miało miejsce. Co zresztą wynika z uzasadnienia sądu. Ja byłem bardzo ciekaw, jakie było chociaż to ustne uzasadnienie, ale ani prokuratura, ani Ministerstwo Sprawiedliwości, ani nikt, ani Bodnar, ani Korneluk, ani ta cała reszta nie chciała powiedzieć opinii publicznej. Dopiero jak wyszło szydło z worka i to uzasadnienie w formie pisemnej się pojawiło w przestrzeni publicznej, to dłużej swojego blamażu utrzymywać w tajemnicy nie mogli. Sąd podał jeden przepis. Jeden. Nie czternaście. Nie trzydzieści. Nie artykuł ten w związku z tym, tralala, nie. Jeden. Więc w czym jest problem? Problem jest w tym, że prokuratura nie przygotowała się do tego. Popełniła błędy. Po prostu popełniła błędy. No tak, to teraz mogą to naprawić. Ale to, co napisał pan Paweł Miter, e, ja, z czym ja się zgadzam, niektórych błędów nie będzie mogła już naprawić. Nie, nie, no nie chodzi o dymisję. Naprawdę. Ja nie chcę, ja nawet nie życzyłbym sobie, żeby pan Bodnar teraz uciekł, bo złoży dymisję. O nie, nie, drogi panie profesorze, panie ministrze, prokuratorze generalny, były wiceprezesie Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, która za wszelką cenę chciała przepchnąć legalizację neosędziów i neo-K R S. Nie, drogi panie. Pan zostanie tam, gdzie pan jest, bo został pan mianowany ministrem, pan przyjął na siebie odpowiedzialność, jest pan człowiekiem ambitnym i teraz będzie pan musiał wypić to piwo, które pan nawarzył.
To wszystko. Teraz opinia publiczna czeka na efekty. Romanowski jest na wolności, Ziobro się z pana śmieje. Nie, śmiejąc się z pana, śmieje się z nas wszystkich. Śmieje się z premiera Tuska, śmieje się z obywateli, którzy głosowali między innymi na pana, panie profesorze. Śmieją się z pana Korneluka, który został prokuratorem krajowym, który powiedział, że jeżeli zrobił coś nie tak, to się poda do, do dymisji. No zrobił nie tak, ale absolutnie się nie podaje do dymisji. Niech pokaże swoją, swoje umiejętności prawnicze jako prokuratora krajowego i niech pokaże obywatelom, że sprawiedliwości stanie się zadość. Bo to, że mamy do czynienia z, ze zorganizowaną grupą przestępczą, to chyba nawet przedszkolakowi nie trzeba tego wyjaśnić. To średnio rozgarnięty człowiek jest w stanie to zauważyć, licząc miliony, które, których nie ma, które gdzieś wyszły. Gdzieś zaginęły w kazamatach redemptorystów w Warszawie, czy może innego zakonu. Bo Olszewski sam nic dla siebie nie wziął. On tylko umożliwił ten przepływ pieniądza. I ten przepływ pieniądza również ten numerariusz Romanowski umożliwiał, żeby te dotacje, ta kasa ze Skarbu Państwa, dotacje czy inne formy finansowania szły. No? Blamaż, kompromitacja, nie sąd. Bodnar z Kornelukiem. Ja nie wymieniam z nazwiska prokuratorów, którzy to przygotowywali, którzy się nawet pod tym podpisali. Oczywiście oni też ponoszą odpowiedzialność za to, tylko że oni nie reprezentują urzędu. Tak jak pan Bodnar, tak jak pan Korneluk. Mijają kolejne dni, panowie milczą. Dzisiaj wieczorem powinna być konferencja prasowa, czy nie? Jutro. Zobaczymy. Ale drodzy państwo, jeżeli ktoś ma odmienne zdanie po tym, co przeczytał, również i w mediach, po tym, co ja przeczytałem, zacytowałem, że winna jest sędzia, czy winny jest sąd, to proszę mi wyjaśnić, w jaki sposób. To kto przygotowywał wniosek aresztowy? Sąd? Drodzy Państwo, dobrego wieczoru życzę i dobrej nocy przy okazji. Widzimy się jutro dziesiąta zero zero. Tradycyjnie. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie w sprawie tej, w mojej ocenie, skandalicznej sytuacji. Kłaniam się nisko.